Event Bubbling, Capture, Propagation. Są to trzy słowa, które budzą często niepokój, natomiast są one mega proste, wystarczy zrozumieć ich koncepcję. Te trzy rzeczy zasługują na oddzielny odcinek w tej serii o domie. Oczywiście zapraszam do poprzednich. Natomiast czym w ogóle są Event Bubbling, Capture i Propagation? Pierwsze pokażę w praktyce, a za chwilę wytłumaczę, jak to łatwo sobie skojarzyć. Jeżeli kliknę jakiś element w liście, na przykład kliknę sobie w ten element L I, to wykona mi się event click. Ja podpiąłem sobie, że w momencie kliku, czyli tutaj, wykona mi się funkcja toggle done. Ona jedyne co robi, to dodaje albo usuwa mi klasę C S S done. Więc tutaj się nic specjalnego nie dzieje. Natomiast podepnę sobie jeszcze jeden event tutaj pod listę i jeszcze jeden event tutaj pod ten div. Więc zrobię to na szybko tutaj. Document, query selector. Mam tylko jedną listę, więc mogę zrobić tak. Podpinam sobie klika i jedyne co chcę tutaj zrobić, to sobie coś wykonsolować. Na przykład U L kliknięte. I to samo chcę zrobić dla diva. Mam tylko jednego diva, więc nie muszę tutaj szukać po klasach. I podmienię div kliknięty. I może jeszcze dodam też tutaj konsolowanie, żeby było wiadomo. L I kliknięte. Czyli w tej chwili mam trzy konsolowania. Tutaj na elemencie, na całej liście i na divie. Jeżeli teraz wrócę i sobie otworzę konsolę, kliknę w element na liście, to zobaczcie, L I kliknięte, U L kliknięte i div kliknięty. No więc o co tutaj chodzi? Jeżeli kliknąłem w ten element, to tak naprawdę kliknąłem też całe U L, no bo ten element mieści się w U L. I znowu, jeżeli kliknąłem U L, to tak naprawdę kliknąłem cały div, no bo ten U L jest w divie. A jeżeli kliknąłem div, to tak naprawdę kliknąłem całe body i dalej tak naprawdę kliknąłem cały H T M L. Czyli propagowanie, ten event bubbling, to jest propagacja eventu w górę aż do ostatniego rootowego elementu. Co to znaczy propagacja? Propagacja to jest jakieś zaburzenie w ośrodku, które się rozchodzi dookoła. Na przykład jeżeli mam wodę i wrzucę sobie kamyk do tej wody, to te fale się rozchodzą na zewnątrz. I to jest na przykład propagowanie fali. Jeszcze inaczej można skojarzyć sobie bubbling, bo bubbling to są takie bąbelki w wodzie, które idą zawsze z dołu do góry. No nie ma innej opcji, żeby z góry do dołu szły. Więc bubbling, czyli te bąbelkowanie zawsze, ale to zawsze idzie z dołu do góry.
I właśnie tak tutaj jest. Ono idzie z dołu, od L I, całą drogę do góry, U L, div, body, H T M L, aż dojdzie do ostatniego rootowego elementu. I tak jak Wam pokazywałem w poprzednich odcinkach, ten dom cały to jest taka struktura drzewa. Więc jeżeli tutaj kliknę tekst, to tak naprawdę kliknąłem H jeden, tak naprawdę kliknąłem body, tak naprawdę kliknąłem H T M L. Więc przeglądarka mi tutaj propaguje ten event z dołu do samej góry. Nie zawsze mogę o tym wiedzieć, bo nie zawsze słucham. Teraz podpiąłem sobie właśnie listenera pod U L i pod diva, dlatego dopiero teraz to widzę. Natomiast jeżeli nie słucham, to mogę nawet o tym nie wiedzieć. Natomiast ta propagacja, czyli wywołanie tego klika, i tak się odbywa. Jeżeli potrzebuję, mogę zatrzymać te bąbelkowanie, ten bubbling, czyli propagację. I żeby to zrobić, wrócę do kodu. Tutaj, gdzie pierwsze mam klik samego elementu w liście, mogę się dostać na przykład do eventu i event ma jeszcze taką funkcję jak stop propagation, co zasadniczo znaczy stop bubbling. To jest naprawdę to samo. I teraz jeżeli zapiszę, powrotem otworzę konsolę, kliknę na L I i zobaczcie, L I się klika, natomiast już nie ma tej propagacji wyżej. U L się nie kliknęło i div się nie kliknął, i body się nie kliknął, i H T M L się też nie kliknął. Czyli zatrzymałem te bom-, bąbelkowanie, tą propagację w górę. Jeżeli uruchomiłbym właśnie tą funkcję stop propagation na liście, to wtedy by się propagowało do listy, ale na divie już by tego nie było. No i ostatnie słowo to jest capture. No teraz nawet wykrywa, że kliknąłem diva, no bo, no bo faktycznie słowo capture znajduje się w tym divie, więc go wykrywa. Słowo capture, czyli przechwytywanie, oddaje to, jak przeglądarka odnajduje ten element. Dlatego, że ona działa w ten sposób. Ona pierwsze idzie z góry na dół. Czyli pierwsze widzi, że kliknąłem H T M L, później widzi, że kliknąłem body, później widzi, że kliknąłem diva, później widzi, że kliknąłem U L, a później widzi, że kliknąłem L I. I skoro to L I to już jest ostatni element kliknięty, to teraz się zatrzymuje i idzie bąbelkowanie właśnie w górę, odpalając po drodze te eventy. Więc jeśli chcę, żeby, z powrotem to zakomentuję, żeby te eventy odpalały się nie z dołu w górę, ale na przykład według, e, tego przechwytywania, czyli z góry na dół, to wystarczy, że tutaj w Event Listener ustawię sobie, a właściwie, e, tutaj, Ustawię sobie dodatkowe parametry, czyli add event listener przyjmuje sobie jeszcze dodatkowe opcje. Jest to obiekt. Jest tutaj taka opcja jak capture, która domyślnie jest false, czyli nie chcę widzieć tego przechwytywania, czyli drogi z góry na dół. Chcę widzieć bąbelkowanie, czyli z dołu na górę, ale mogę uruchomić też tutaj true. I oczywiście muszę jeszcze dodać to samo właśnie dla U L i dla diva. I teraz, jeżeli kliknę w listę, to idzie odwrotnie, czyli idzie z góry. Div kliknięty, U L kliknięty i na końcu dopiero lista została kliknięta. Więc jeżeli na przykład teraz sobie tutaj uruchomię z powrotem, odkomentuję ten e, stop propagacji, czyli stop bąbelkowania, to on właściwie nic mi teraz nie da, bo ja nie idę z dołu na górę, tylko teraz idę z góry na dół. Więc zszedłem na sam dół, tutaj jest stop propagacji. Ok, on nic nie robi, no bo przecież już niżej żadnych elementów nie ma. Więc ja to z powrotem usunę, dlatego że ta funkcja raczej rzadko się przydaje. Tutaj zostawię stop propagation. No i teraz, jeżeli kliknę z powrotem w listę, to tylko i wyłącznie lista się wyświetla, no bo dalej już nie ma propagowania, jakby te bąbelkowanie zostało tutaj zatrzymane i już nie wykrywa ani U L, ani diva. I to tyle. Do czego to się może przydać? No wyobraźmy sobie, że zrobię tutaj przycisk jeszcze edytuj. Nawet na szybko tutaj wstawię sobie jakiś drugi button, żeby Wam pokazać. Niech on e, ma inny kolor tylko, więc zmienię na przykład tutaj info i to będzie przycisk edytuj. Jeżeli kliknę w edytuj, to tekst mi się przekreśla. Co nie jest fajne, no bo wykryło mi kliknięcie właśnie w listę. No bo faktycznie podpiąłem tutaj pod całą listę sobie ten event. Natomiast chciałbym podpiąć tutaj teraz dodatkowy event pod edycję. I wyobraźmy sobie, że po edycji na przykład ten tekst byłby edytowalny. Ale jednocześnie kliknięcie nie powinno powodować tego przekreślenia. Więc dodam tutaj właśnie jeszcze jeden event pod, nie pod L I, tylko pod button, czyli button edycji, więc może tak, dodam tutaj klasę edit i teraz znajdę sobie właśnie po klasie edit ten button. OK, tylko ten przycisk edytuj nie będzie we wszystkich pozycjach, więc dodam tutaj optional chaining, żeby dodał event tylko i wyłącznie, jeżeli taki przycisk znajdzie. I podepnę tutaj funkcję na przykład edit item, która będzie bardzo prosta. I na razie jedyne, co chcę zrobić, to wykonsolować edit kliknięty.
Zobaczcie, kliknę edytuj. No i dobra, edit kliknięty, ale L I, czyli te przekreślenie, też zostało kliknięte. Więc to jest bardzo niefajne. I właśnie, żeby przed tym się zabezpieczyć, żeby mi się ten tekst nie przekreślał, czyli żeby edit został kliknięty, ale L I już nie zostało kliknięte, wystarczy, że uruchomię właśnie tutaj Stop Propagation, czyli anuluję to propagowanie eventu w górę. I teraz edytuj zostało kliknięte, ale cała, po-, cała pozycja, czyli przekreślenie, już nie. No i w takich sytuacjach to faktycznie jest bardzo pomocne. Tak więc propagowanie to jest tak naprawdę wywołanie tego zdarzenia i teraz można propagować w górę, czyli bubbling, albo propagować w dół, czyli capture. Mam nadzieję, że pomogłem.